Witaj. W tym odcinku chciałbym powiedzieć już trochę o języku, zrobić pewne wprowadzenie. To jest trochę tak jak z walką bokserską o mistrzostwo, nie? Wchodzi nowa teoria na ring, ona musi, żeby wygrać, to musi panującego mistrza znokautować, nie? Tu nie ma mowy o jakimś tam punktowaniu, nie? Będziemy oczywiście punktować, ale prowadzi to wszystko do nokautu, nie? Runda po rundzie po prostu będziemy dokładać, dokładać kamyczek do puli, ale żeby do tej walki w ogóle doszło, nie? To trzeba zrobić trening. Rocky musiał dźwigać kamulce pod górę, żeby nabrać trochę siły, nie? W ramach przygotowania, nie? Istotne informacje, cechy szczególne naszego języka. Mowy Laha, nie? Dzisiaj mniej takich zabiegów. Kiedyś to było nagminne. Czytało się, słuchajcie, z góry na dół i z dołu do góry. Czytało się od lewej do prawej, od prawej do lewej. Można było czytać na różne sposoby, nie? Powodem takiego zapisu było to, że adresatem pierwszych komunikatów, rytych na skale zapewne, był oczywiście Bóg, prawda? On patrzył z góry, więc pisano w ten sposób, żeby on to mógł przeczytać, nie? Czyli pisano, było czytano od góry do dołu, od dołu do góry, nie? Pisano do Boga. Z lewej do prawej, z prawej do lewej. Zobaczcie, badacze nie mogli deszyfrować pisma Etrusków, nie? Na których to Etruskach bazuje, na ich zdobyczach bazuje Rzym, nie? Badacze nie mogli odcyfrować mowy Etrusków. Okazało się, że jest to całkiem proste i że można to zrobić w domu, bez jakiejś specjalnej wiedzy. Wystarczy właśnie znać te proste prawidła. Czytamy od prawej do lewej i od dołu do góry, nie? I wtedy zaczyna to być proste. Odkrywamy, że możemy przeczytać etruskie napisy, które do tej pory były zasnute mgłą jakiejś tajemnicy, prawda? A tu się okazuje, że możemy je przeczytać, co ja Wam pokażę, bo dostałem zgodę na publikację od zacnego człowieka, który zajmuje się deszyfracją. I w odcinku, w którym będziemy się rozprawiać z łaciną, pokażę Wam to, nie? <laughs> To jest jednoznaczne, to nie ma... No, myślę, że z tym nie ma dyskusji żadnej. Dobra, wracam do cech szczególnych języka. Czytanie z góry do dołu, z dołu do góry, od lewej do prawej, z prawej do lewej. Słuchajcie, przykłady.
Jeżeli chodzi o czytanie wspak, nie? Czyli od prawej do lewej, jest pewien mechanizm prosty. Chodzi o przemieszczenie samogłosek przed poprzedzające spółgłoski. Cała filozofia, nie? Wyrazy takie jak jesień, czytasz wspak, niesiej. Wyraz wiosna, dawny zapis wiesna, czytane wspak, na siew. Słowa raj, czytane wspak, jar. Farba, barwa. Biała, łabia. Tutaj ciekawy przykład adaptacji słowiańskiego zwrotu. Trzy wyrazowego sformułowania. Zobaczcie w łacinie i w grece słowo tydzień jest zapisywane, nie jest zapisywane, nie tylko zapisywane, ale mówi się po łacinie tydzień to hebdomadis, w grece hebdomas. Jak przeczytasz to wspak, hebdomadis przeczytane wspak to sidam dobech, nie? Sam dobech, sam dobech, sam, siem, 7 dób. Jak w wychodzi, nie? To taki jeden z prostych przykładów, bo później pokażę Wam więcej. Więc ta wiedza jest ważna przy deszyfracji. Czytanie w jedną, w drugą, z góry na dół i odwrotnie. Druga sprawa, o której chciałem, żebyście wiedzieli, to wymienność liter. Nasz język, mowa Laha, to język bardzo starożytny. On, słuchajcie, ewoluował. Bo wiadomo, że organizm, który chce przetrwać, musi ewoluować, bo jak nie ewoluuje, to umiera. Tak jak umarła łacina. A łacina umarła, bo była kiepska. Była tworem sztucznym, stworzonym na potrzebę elit Rzymu, na siłę wprowadzona do wojska, przykaz w wojsku mówienia po łacinie. Wojsko rzymskie, jak wiemy, podbijało na różnych terenach, wcielało do swoich armii autochtonów, których łacina nie była językiem ojczystym, więc momentalnie po rozpadzie się Cesarstwa Rzymskiego oni wrócili do swoich ojczystych języków, prawda? A elity Rzymu, jako że przestały istnieć, to i przestano mówić po łacinie. To ona funkcjonuje do dzisiaj, zobaczcie, bo tak mocno się to zagnieździło, ale to jest język martwy od <laughs> dawien dawna, prawda? A jak wiecie pewnie, organizm najlepiej dostosowany do pełnienia swojej funkcji przetrwa, prawda? A inny zginie. I nasz język przetrwał. I nasz język przetrwał, zobaczcie, i to przetrwał naprawdę ogień i miecz. Wszystko przetrwał. Próbowano go spalić, wyplenić, próbowano go też nam ukraść, nie? Tylko że inne nacje sobie na tym po prostu kaleczyły buzię, nie? Jeżeli mogę tak powiedzieć. Bo to, co można nam było zabrać, to nam zabrano, nie? Ale tego jednego nam nie zabrano i dlatego to jest takie ważne właśnie. To jest nasze dziedzictwo i nie możemy pozwolić na to, żeby to zostało, słuchajcie, rozmyte, spłycone, bo dzisiaj, zobaczcie, tego się nie dało ogniem mieczem wypalić. Dzisiaj jest inne podejście, z innej strony.
Nie chcę tu mówić źle na technologię jakąś, bo technologia nie jest sama w sobie zła, można jej po prostu tylko źle używać, ale zobaczcie, przez to, że my piszemy jakieś skróty, SMS-y, komunikatory, ludzie przestają używać polskich znaków, przestają używać znaków interpunkcyjnych, spłycają tą mowę, zasób słów się strasznie zmniejsza, nie? Nasz język naprawdę był bardzo bogaty, a teraz zatracamy to. Jest takie mądre powiedzenie, że cała woda oceanu nie zatopi statku, jeżeli się nie dostanie do środka, nie? I tutaj, słuchajcie, nie dało się inaczej nas ugryźć i w ten sposób teraz cichutko się podchodzi. To jest teraz nie wojna taka, że przychodzi walec i jeździ, tylko to jest cichutko od kuchni weszło i się wkrada do domów, nie? Z telewizora, z radia, ze wszystkiego. To jest ten filtr, o którym Wam mówiłem. Ale odchodzę od tematu, chociaż to ważne, więc chciałem to powiedzieć. Odchodzę od tematu tej wymienności liter i ewolucji naszego języka. Litery były stosowane wymiennie. B i W wymiennie stosowane. Pokażę Wam później, dlaczego to ważne. H i J, nie? Y i J, W i F. Tak jak właśnie w wyrazie, który przytoczyłem wcześniej, farba, barwa, nie? Zmiany liter, niektóre zastępowały drugie, inne były stosowane wymiennie. Czasem wprowadzono literę, która zastępowała kilka innych liter. Celem ogólnie była zwięzłość i harmonia mowy, nie? Nasz język ma być zwięzły, harmonijny, żeby on pełnił najlepiej swoją funkcję, żeby on ewoluował po to, żeby przetrwać właśnie i żeby pełnić najlepiej swoją funkcję. Słuchajcie, w naszym alfabecie dziś 34 znaki. Q i X nie jest używane. Alfabety innych nacji mają 26 znaków, to są bardzo uproszczone, a nasz alfabet, te 34 znaki, to jest bardzo uproszczona wersja naszego alfabetu wcześniejszego. Dziś sanskryt, jeżeli się nie mylę, około 50 znaków używa, nie? To już jest pełniejszy alfabet, to już jest tyle znaków, żeby ta mowa mogła wybrzmieć, żeby tam można było wszystko mniej więcej oddać, ale nasz alfabet był bogatszy jeszcze, tam było jeszcze więcej znaków. Oprócz znaków samych w sobie były ligatury, czyli związki liter, nie? Czyli litera, tak jak mówiłem, koncepcja pierwiastków i związków chemicznych. Litera, wchodząc w reakcję z drugą literą, ten związek nabiera nowego, oddzielnego znaczenia. To były ligatury właśnie, nie? One też są w sanskrycie. Więc to jest bardzo ważne, co chciałem, żebyś wiedział o tych związkach, o tych zmianach, które zachodziły, nie? To jest żywe. Nasz język to żywy organizm, on ewoluował. To jest w skrócie może nie, no to jest mniej więcej to, co chciałem przekazać w tym odcinku, bo to będzie ważne dla odcinków kolejnych. Możliwość czytania z góry na dół, z dołu do góry, od lewej do prawej, z prawej do lewej. Dwa, zmiany, stosowanie wymiennie liter, ewolucja języka, związki, jeżeli chodzi o litery. Trzeba o tym pamiętać. Jeżeli w kolejnych odcinkach będzie tego sytuacja wymagała, to ja będę to przytaczał czy przywoływał, żeby to wykazać. Ale chciałem to po prostu powiedzieć.
Teraz zobaczcie, stosowanie wymiennie litery B i W. Spójrzcie sobie na mapę i zobaczcie sobie Bratysława, nie? Dziś mówi się, że nie było takiego tworu jak Lechia, nie? Jakiegoś Lechia, Sławia, Slavia. Ślady są na mapie. Bratysława to są wrota Slawii właśnie. Wrota Sławii, tam <laughs> zobaczcie, no przecież to jest tam dzisiaj. Tego można znaleźć dużo więcej takich. Czy w takim razie, jeżeli stosujemy B wymiennie, czy Wawel to Babel? Nie odpowiem Wam jednoznacznie na to pytanie, ale zastanówcie się sami. Legenda o pomieszaniu się języków, Słowianie, Lechia, jedno państwo kiedyś wielkie, przepotężne. Najpierw na skutek różnych działań, a historia jest bardzo ciekawa i jeżeli oglądaliście Grę o Tron i pamiętacie w drugim sezonie Wilcze Wesele, wymordowano tam sporą część bohaterów. Jeżeli chodzi o podział Lechii i podział Sławii, to tam dochodziło do zdarzeń, przy których tamto w Grze o Tron to pikuś. Słowianie podzielili się najpierw na zachodnich i wschodnich, później dalsze podziały, nie? Zobaczcie, wracam do Babel, do Wawel, nie? Ta legenda mówi o pomieszaniu się języków ludu. Czy nie tak stało się z nami, ze Słowianami? My się rozbiliśmy się najpierw na wschodnich i zachodnich, później rozbiliśmy się na twory państwowe, które przybrały konkretne nazwy, one wykształciły oddzielne języki. My możemy się zrozumieć, ale to już nie jest to samo, to już nie jest to połączenie. My kiedyś mówiliśmy jedną, wspólną mową Laha. Teraz teoria jest taka, źródło jest tu. Im dalej od źródła, tym te mowy już są bardziej oderwane, nie, od naszej. W niektórych przypadkach zupełnie odmienne. Jeżeli ktoś zaszedł daleko, jest jego mowa zupełnie inna, bo my kiedyś byliśmy wszyscy tu jednym szczepem. Więc czy Babel to Wawel? Pasuje to do tej legendy o pomieszaniu języków, prawda? Tym bardziej jak połączysz to jeszcze z takimi ciekawostkami, bo muszę to nazywać ciekawostkami, bo nie mam na potwierdzenie tego czegoś, czy mogę Cię przekonać, sam możesz tylko sobie zdecydować. Jeżeli słyszałeś, jeżeli nie, to możesz sobie wejść na YouTube chociażby. Na Wawelu, jak mówią legendy, jest jeden z najważniejsze centrum energetyczne Ziemi, nie? Jeżeli mówi się o takim czymś jak czakry w ciele człowieka, to mówi się też o takich punktach energetycznych na Ziemi i mówi się o tym, że na Wawelu jest najważniejszy z tych punktów, nie? Jego strzegli właśnie Słowianie i wokół niego były skupione jakby ten główny ośrodek słowiański, którego strzegły inne nacje. Bo my byliśmy centrum, a wokół nas było budowane, były narody takie, no te plemiona bratnie, które broniły dostępu tutaj do tej Slawii, nie? Tak jak właśnie mówię, Słowacja, Bratysława to wrota Sławy. Ktoś, kto chciał wejść tu, to musiał najpierw przejść przez nich, nie? Przez braci naszych, nie? To mówi się Scyci, nie? Mówili na nas, a Scyci to chodzi od szczyti, szczyt to tarcza, nie? To byli bracia nasi, którzy po bokach byli, bronili dostępu tutaj, nie?
No właśnie i wiecie, dzisiaj możemy mówić tylko o tym jako o legendzie, że Wawel to czakram ziemi, nie? Ale ja Wam podam taki ciekawy przykład. Ojciec Klimuszko w swojej książce. Ojciec Klimuszko to w ogóle postać niesamowita. Ja mu poświęcę oddzielny w ogóle odcinek, tylko w jakiejś przyszłości. Niesamowity człowiek. Słuchajcie, on przyznał się <laughs> do swojej niewiedzy. On gościł jakiegoś duchownego z Indii i byli na Wawelu, bo ten człowiek sobie zażyczył. I zwiedzili sobie ten zamek i potem ten Hindus powiedział do niego, że on by chciał na chwilę się udać, pobyć sam, żeby pomedytować. Nie? Jak skończył medytować, to ten Klimuszko go zapytał, co i jak, czemu. On powiedział mu, to ty nie wiesz, bo tutaj jest to miejsce, nie? Takie. Klimuszko powiedział, że on nie wie nic o żadnych czakramach, ani o czymś, że to, bo to wtedy to była w ogóle czarna jakaś magia i ogólnie to źle na to patrzono, na te wszystkie czakry i tak dalej, nie? Ja dzisiaj nie mówię, że jestem jakimś zwolennikiem tego czy coś, po prostu przyjmuję do wiadomości, że takie coś może istnieć, może coś takiego istnieć na Wawelu, bo rzeczywiście ludzie tam pielgrzymkują, z całego świata przyjeżdżają i sobie tam siedzą, sobie medytują, dumają. W każdej bajce jest ziarnko prawdy, nie? W innej bajce na Wawelu było, że smok tam mieszka, nie? Pod tą górą. Coś tam jest, bo tam dostępu się nie ma. Zamek na Wawelu tam od lat, od lat, od lat po prostu jest w remoncie, nie? Są pewne korytarze, nie można tam wejść, tam jest napisane, że w remoncie i to jest w remoncie od zawsze, nie? To taka ciekawostka, nie? Powoli będę zbliżał się do końca tego odcinka. W następnym postawię konkretną tezę i zacznę już ją wykazywać. Będzie ona bazować na dwóch, na trzech punktach i zaczniemy to już wykazywać. To już będzie punktowanie tego starego mistrza, nie? Chociaż mistrz w tym wypadku to złe słowo, uzurpator raczej, nie? Słuchajcie, to jest... Zaczynamy, to jest kamyk, który rozpoczyna lawinę. Tylko różnica jest taka z tym kamykiem, że ten kamyk to nie leci z góry na dół, nie? Chociaż można by powiedzieć, że z góry, bo ja mam w nazwisku słowo góra, ale słuchajcie, to jest kamyk, który rozpoczyna lawinę, on idzie z dołu do góry, bo my się wspinamy wyżej, w zrozumienie, w wiedzę. Jeżeli myślicie, że jest to niemożliwe, żeby kamyk toczył się do góry, to polecam Wam udać się na górę Żar, święte miejsce Słowian, niedaleko Bielska Białej, niedaleko Międzybrodzia Bielskiego, święte miejsce Słowian, Góra Żar. Zobaczcie sobie na YouTubie chociażby filmiki, tam kamienie toczą się pod górę. Fizyka mówi, że to niemożliwe, ale to mówi stara fizyka newtonowska. Nowa fizyka kwantowa już Ci powie, że nie no, jest możliwe takie coś. <laughs> Słuchajcie, to się dzieje, ja tam byłem, widziałem to osobiście, to tylko jako ciekawostkę mówię, ale to już taką ciekawostkę, którą możecie sobie potwierdzić, <laughs> bo czy na Wawelu jest czakram ziemi, będzie trudno, trzeba by się przebijać w głąb.
Mroków dziejów. Słuchajcie, więcej różnych ciekawych rzeczy w kolejnych odcinkach. W najbliższym mam zamiar postawić tezę i zacząć już ją wykazywać. Zapraszam serdecznie, będzie ciekawie.